Stella Tarakson. Superbohater z antyku. Sprytna pułapka Hery. Poznaj greckie mity i przekonaj się, jak zostać superbohaterem. Tim myśli, że jego kłopoty się skończyły. Kiedy jednak łapie stopa do starożytności, okazuje się, że łatwo tam utknąć. Na drodze staje mu armia pawi i pewien zapatrzony w lusterko superbohater. Potrzebna będzie pomoc przyjaciół. Jest tam Zoe. Tylko nic nie mówcie jej tacie. Dziewczyna przeprowadziła Tima obok wpatrującej się w nich Hery do miejsca, gdzie złożone były dary. Monety, broń, biżuteria, zdobione naczynia. Tim nie mógł uwierzyć, że tak wiele osób składało hołd bogini. Oto i jest! Wykrzyknął Tim. Waza stała na niskim marmurowym cokole, niemal ukryta wśród tej zbieraniny. Szybko! Łapiemy ją i w nogi!